Siema, cześć i czołem, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj na warsztat biorę sobie Adidasa Adizero S L, czyli buta najbardziej podstawowego w rodzinie Adizero. Buta, który przeznaczony jest raczej na szybsze bieganie, nawet jako pierwsza startówka. I buta, który jest u mnie już od ponad roku i w końcu zdecydowałem się nagrać coś na jego temat, bo chwilę w nim biegałem, potem go odłożyłem na półkę, ale robiłem ostatnio porządek na dysku w, w materiałach wideo i się okazało, że trochę tych materiałów mam, więc może warto jednak co nieco na jego temat powiedzieć, bo powiedzieć co nieco chcę. To, co dziś powiem, to tylko i wyłącznie moja własna opinia, nikt na nią nie miał wpływu, nikt też nie widział materiału przed publikacją, oprócz patronów, tak jak zawsze, bo mają dostęp wcześniej do materiałów wideo, więc jeżeli też chcecie wspierać kanał i widzieć wcześniej te materiały, to oczywiście zachęcam do wsparcia na Patronite. I koniec tej autoreklamy. Przechodzimy do samego buta i zacznę jak zawsze od cholewki. Cholewka jest taka, powiedziałbym, klasyczna. Ona minimalnie różni się od tych pozostałych modeli w rodzinie Adizero. Jest taka, powiedziałbym, podstawowa. Materiał jest niezbyt gruby, bezszwowy, co jest akurat plusem, bo to zmniejsza po pierwsze wagę, a po drugie też ryzyko występowania jakichś otarć. Jest dobrze dopasowana do stopy i to jest bardzo ważna informacja dla wielu osób, zwłaszcza tych, które posiadają szerszy profil stopy. W przypadku Adizero S L przyznam szczerze, że musiałem brać w ogóle jeszcze większy rozmiar buta niż biegam normalnie, bo na co dzień biegam najczęściej w rozmiarach czterdzieści cztery, to jest dwadzieścia osiem centymetrów, jeżeli chodzi o długość wkładki. Zdarza mi się jeszcze nawet biegać w rozmiarach czterdzieści trzy, czterdzieści trzy i pół, czyli dwadzieścia siedem i pół centymetra długości wkładki. Adizero S L miałem czterdzieści cztery i dwie trzecie i też mi się wydawało, że nawet jest ciutkę za mało. Generalnie miałem wrażenie, że rozmiarówka akurat w przypadku tego modelu jest rozjechana. No i przyznam szczerze, że po rozmowach nawet z kilkoma osobami doszedłem do wniosku, że trzeba brać większego. Więc jeżeli wy będziecie też mierzyć tego buta, to od razu wydaje mi się, że warto wziąć o pół rozmiaru większego niż biegacie w nim w takich na co dzień, bo yy, z kim nie rozmawiałem, kto biegał w tym bucie, wszyscy mi potwierdzili, a przynajmniej większość osób, że yy, jednak rozmiarówkę trzeba brać większą. Wracając już bezpośrednio do samych odczuć z cholewki, no przyznam szczerze, ona tak naprawdę niczym szczególnym się w moim przypadku nie wyróżniła. No tak jak mówiłem, jest ten but dopasowany, ten rozmiar trzeba brać większy. Język jest tutaj dosyć cienki, ale też nie zsuwa się na boki, nie jest w żaden sposób zintegrowany z cholewką. Wyróżnikiem może być tutaj zapiętek, który jest nieco grubszy od pozostałej części cholewki, przez co też dosyć dobrze trzymał moją piętę w ryzach i nie pozwalał jej na żadne przesuwanie się ani na wyskakiwanie z buta. Nie jest też zbyt płytkim butem, co też nie daje właśnie tego poczucia, że stopa nam chce wypaść. Ale tak poza tym powiem szczerze, że to jest taka cholewka Taka w mojej ocenie trochę nijaka. W sensie ani się w tym nie gotowałem, a biegałem w tym i zimą, i wiosną, i nawet zdarzyło mi się w wyższych temperaturach i to akurat było spoko, że jednak ta przewiewność tej cholewki była powiedzmy na w miarę względnym poziomie i nawet przy założeniu nieco grubszej skarpety ja nie miałem problemu z grzaniem się, a jestem osobą, która bardzo szybko się nagrzewa i w większości butów e, często się po prostu gotuje. Ale nawet mimo to, no tak jak mówiłem, no nic szczególnego w tej cholewce nie ma. No określiłbym ją jako taką nieszkodliwą. W sensie spełnia swoje założenia, nie pozwala na przesuwanie się stopy w trakcie biegu, w miarę dobrze trzyma, jest wąska i dopasowana, co mnie akurat odpowiadało. Nie wypadała mi stopa z tego buta. I w miarę się nie przegrzewałem. No i tyle. No generalnie nie przeszkadzała, ale też nie zrobiła efektu wow. Co może być mylące dla wielu osób i dla mnie też było, to fakt, że jak patrzy się na tego buta z góry, to on się wydaje dosyć szeroki. Będę potem mówił o podeszwie, więc pewnie też do tego trochę wrócę, ale generalnie jakby sama konstrukcja wizualnie daje wrażenie, że miejsca może być w środku sporo, ale po wsadzeniu stopy do środka okazuje się jednak, że tego miejsca zbyt wiele nie ma, zwłaszcza też na palce, więc tak jak mówiłem, warto tego buta wcześniej przymierzyć, zwłaszcza yy, mówię to osobom, które posiadają szerszy profil stopy, a chciałyby jakiegoś takiego podstawowego buta do nieco szybszych treningów. Tu niestety może się okazać, że będzie Wam ten but po prostu za ciasny. Ja akurat mam dosyć wąską stopę, więc ona mi tam siadła bardzo fajnie, ale jak ktoś ma szerszą, no to prawdopodobnie będzie tego miejsca za mało. Punkt drugi, czyli amortyzacja. No tutaj, jak mam być szczery z Wami, dupy ten but niestety nie urywa. To jest raczej średni poziom amortyzacji, czyli przeznaczony dla, powiedzmy, niezbyt ciężkich biegaczy i tak jak mówiłem, raczej do szybszego biegania. Zaletą dla mnie tego buta jest twardość pianki, bo ja nie przypadam za miękkimi butami i tutaj akurat tego nie ma. Nie ma tego takiego poczucia, że but zasysa do środka, że wpadamy, że ta pianka się ugniata. No nie, ta pianka jest dosyć sztywna, co jest fajne, bo to też w moim przypadku bardzo często powodowało, że ta dynamika tego biegu była po prostu lepsza. Łatwiej było mi się w takim bucie rozpędzić, bo ja jestem takiego rodzaju biegaczem. W sensie, tak jak mówiłem, nie przepadam za miękkimi butami, nie lubię tego zapadania i tutaj tego nie odczułem. Natomiast to, co musiałem ocenić na minus, to jednak wysokość tej pianki, bo znowu ja lubię, kiedy moja stopa jest w miarę blisko podłoża. Nie lubię wysokich butów, a tutaj w Adizero S L tej piany jest na tyle dużo, że miałem czasami wrażenie, że jestem trochę jak na takich koturnach. Nie jest to oczywiście poziom Hoki, która słynie z tego, że tej piany jest tam sporo, ale też jest to inny rodzaj pianki w tamtych butach niż mamy tutaj w Adidasie. Mimo to jednak dalej miałem poczucie, że jest po prostu za wysoki ten but i mnie to nie odpowiada, bo przy bieganiu w nierównym terenie, bo też mi się zdarzało biec w tym bucie do lasu, no czułem, że tej stabilności nie mam, w sensie, że no jest po prostu za wysoko, no i tyle. Nie ma tutaj za bardzo co się nad tym tematem rozwodzić. Pewnie będą osoby, którym będzie to odpowiadać. Ja akurat do tych osób nie należę. Natomiast jeżeli już mówię o stabilności, to też muszę przyznać, że twardość tej pianki powoduje, że but faktycznie daje poczucie Stabilności. Jak zwał, tak zwał. Generalnie jest za wysoki i wtedy się czułem niestabilnie, ale jeżeli chodzi o samą twardość, to jest stabilnie. A jeżeli już jestem przy twardości, to od razu mogę tutaj powiedzieć, że ja osobiście nie wybrałem tego buta na dystans dłuższy niż półmaraton, bo jest po prostu zbyt twardy. Mimo że ja lubię twarde buty, to jednak półmaraton to chyba byłby maks, jaki chciałbym w tym bucie biegać. No i też tak mi się zdarzało robić jeszcze w zeszłym roku takie treningi takiej długości. Nie przekraczałem raczej dwudziestu kilometrów. No i już pod koniec tego dystansu czułem, że trochę jest za twardo, nawet jak dla mnie. Więc jeżeli ktoś chciałby pierwszego buta na przykład na maraton, to nie wiem, czy pchałbym się w Adizero S L. Oczywiście to jest kwestia indywidualna, no i też nie będę nikomu narzucał. Natomiast jeżeli ja bym miał wybierać, to akurat S L-ki na dłuższy dystans niż, niż półmaraton bym nie wybrał. Powiem więcej, raczej nawet bym się skłaniał, że do dystansu maksymalnie piętnastu kilometrów chyba bym wybierał tego buta, nie dłuższe, bo jednak faktycznie jeżeli ktoś będzie szukał komfortu, to, to w tych butach go nie znajdzie, jeżeli mówimy tutaj o amortyzacji. No i na koniec jeszcze tylko wspomnę, bo trzeba pamiętać, że to jest but do szybszego biegania, w końcu jest w rodzinie Adizero, więc przeznaczony na szybsze treningi i starty. Czy ten but daje poczucie nabierania prędkości? Powiem szczerze, trochę daje. Mimo tego, że nie ma tutaj mocno wygiętego e, przodu buta i jakby sama konstrukcja nie wymusza tego lądowania na śródstopiu, to mimo to da się w tym bucie rozpędzić i można w tym zrobić szybszy trening, czy nawet po prostu wystartować, więc to akurat uważam za plus, no ale w końcu, tak jak mówiłem, no to jest, mówimy cały czas o bucie z rodziny Adizero, czyli tego startowego. To jest wprawdzie podstawowa wersja, ale mimo wszystko jakieś tam te założenia buta startowego musi mieć i akurat w przypadku Adizero S L ja uważam, że takie założenia zostały spełnione. Punkt trzeci, czyli podeszwa i tutaj pierwsza ważna informacja, nie mamy tutaj gumy Continental, czyli tego flagowego produktu, który znaleźć możemy w większości butów marki Adidas. I przyznam się szczerze, ja się o tym dowiedziałem dopiero po jakimś czasie, bo byłem święcie przekonany, że ten Continental tutaj jest i kilka treningów w tym bucie wykonałem, po czym stwierdziłem, że sobie go <laughs> pooglądam w końcu. No i patrzę, a Continentala nie ma. Jest tutaj zwykła mieszanka jakiejś gumy węglowej, która mimo wszystko całkiem nieźle sobie radziła w trudniejszych warunkach. Mam tu na myśli głównie jakiś śnieg czy mokry asfalt. Nie czułem nawet przy przyspieszaniu, że but po prostu mi gdzieś odjeżdża, że ta stopa mi jeździ jak na lodzie. Wprawdzie no, przy większej ilości śniegu, bo też mi się zdarzyło robić treningi w takich warunkach, no jednak tam to trzymanie było dużo gorsze, ale mimo wszystko, jeżeli mówimy tutaj o mokrej nawierzchni, to byłem pozytywnie zaskoczony tym, jak ta guma sobie radzi, mimo że tak jak wspomniałem, Continentala tutaj nie mamy, a to on głównie słynie z tego w Adidasie, że to trzymanie jest lepsze. Przynajmniej te modele, w których ja miałem okazję biegać, one zawsze na Continentalu radziły sobie bardzo dobrze. Sam bieżnik jest po prostu typową asfaltówką, jest płaski, tak jak widać jest ponacinany, mamy tutaj formę takich paseczków. Na asfalcie czy jakichś tam parkowych ścieżkach, nawet w lesie takich utwardzonych on sobie radził spokojnie, to trzymanie było ok, ale w momencie, kiedy trafiała się jakaś delikatna ilość błota, No tutaj już była jazda bez trzymanki jak na lodzie, więc nie polecam wbiegać tym butem do lasu, kiedy popadało, bo możecie się zdziwić i po prostu ujechać. Ale no kurde, mówimy tutaj o asfaltówce, mówimy tutaj o bucie startowym przeznaczonym do biegania po asfalcie, więc no wybierajcie go raczej na treningi typowo asfaltowe, utwardzone nawierzchnie, chodniki, nawet y, bieżnia tartanowa czy taka bieżnia mechaniczna też spokojnie sobie ten but poradzi, bo też mi się zdarzyło biegać w takich warunkach i nie zauważyłem nic, co mogłoby temu butowi przeszkadzać. Trzy punkty ogarnięte, więc pora na podsumowanie, a podsumowanie z mojej strony jest takie, że jest to but, który nie wadzi, ale też nie jest to model, który jakoś bardzo zachwyca. No, on spełnia swoje podstawowe zadanie. Ma być dostępny dla osób, które nie chcą wydawać grubych pieniędzy na buty karbonowe. Chcą mieć po prostu model, w którym mogą pobiec szybciej, mogą pobiec swój pierwszy start. Chcą mieć takiego buta, który nie będzie typową treningówką, ale będzie takim butem trochę wyższego poziomu. No taki jest Adizero S L. Dla mnie osobiście jest to but, który mógłby zniknąć z oferty i to mówię z czystym sumieniem, nie boję się tego powiedzieć, bo wydaje mi się, że jeżeli chciałbym wziąć jakiegoś buta na szybsze bieganie, czy jako pierwszą startówkę, to jakbym miał patrzeć tylko na rodzinę Adizero, to brałbym Bostona, a nie Adizero S L. Natomiast trzeba pamiętać, że Boston jest po prostu modelem droższym, jest też, ma inną konstrukcję. W mojej ocenie jest po prostu butem lepszym od Adizero S L. Ale pamiętajcie, że to jest tylko moja ocena i możecie się z nią nie zgadzać. Możecie uznać, że Adizero S L jest lepszym butem i też będziecie mieli rację. To jest zawsze kwestia indywidualna i uważam, że każdy powinien mieć swoje zdanie. Reasumując, Adizero S L spoko, jako pierwsza startówka, jako but dla osób, które nie chcą wydawać grubych pieniędzy, to możecie sobie tego Adizero jak najbardziej wziąć, przymierzyć i samemu ocenić, czy to, co on oferuje, będzie Wam odpowiadało. I tym optymistycznym akcentem, czyli narzekania na to, że but jest nie najlepszy dla mnie, kończymy dzisiejszy materiał. Pamiętajcie, że jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek dodatkowe pytania, to śmiało możecie zadawać je w komentarzach, bądź też na moich social mediach, Facebook czy Instagram, tam też jestem dla Was dostępny. Kończę, bo już się znowu przeciągnąłem z tego, co widzę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach.